Mmm.
Boss, powtórzmy jeszcze raz.
K. Żał.
Boss, musimy, bo siara jest w mediach.
Szara.
No więc, to jest Paweł Wszołek.
Wesołek, yes, right obrończa.
No, bardziej skrzydłowy.
K. Fantastyczne. From kiedy?
From zawsze?
And this, who is this?
Kacper Kozłowski.
Koszlowski. Śmieszny.
A to jest Adrian Benedyczak.
Bene.
Benedyczak.
Dykta.
Czak.
Szak.
Benedyczak.
Benedyktaszak. Hmm, very hard.
Polski trudno język.
Żał, a jestem już Polak, but I don't speak dobrze Polish.
To jak większość z nas.
Panie selekcjonerze, melduję wykonanie zadania.
Miły Grzesio.
Ile wyszło?
Na dwudziestu pięciu powołanych zawodników ustawiło się dokładnie dwudziestu trzech piłkarzy pod pokojem Lewandowskiego.
Hmm.
Jakieś niepokoje?
Nie, pokoje okej, wysoki standard.
Coś mówili?
Wszyscy chcą go przekonać, że mają osobowość.
Baciata, otwieraj!
Robert, otwórz. Ja już się.
Się nie boję.
She nie boję.
Lewy, tu Wojtek. Mam te włoskie, jakbyś chciał. Sępione.
Ależ to jest jednak specjalista.
Lewandowski?
Dobrze wie, że nic tak nie jednoczy jak wspólny wróg. Poświęcił się i stał się wrogiem dla wszystkich młodych zawodników reprezentacji.
Geniusz!
Osobowość.
Kto nie przyszedł?
Zieliński i Bułka.
Buka?
Boss, ten nowy, który został powołany za tego kontuzjowanego, którego powołaliśmy w miejsce tamtego kontuzjowanego.
Eee, K.
Chwila, ale jeśli było ich dwudziestu trzech na dwudziestu pięciu, to by znaczyło...
Tak, lewy też stał do swojego pokoju.
Ciekawe czy dla mnie starczy.
How about Zieliński?
Podobno zamknął się w pokoju.
Zablokował się?
Ciężko stwierdzić, jest z nim super vlog.
K.
Hej, Piotrek.
Eee, gdzie to?
No hej.
A, gdzie to?
Hmm.
Gdzie to jest? Hmm.
Co tam słychać? A dobrze, fajnie, wszystko okej. U mnie też, jak forma? Fajnie, spoko.
Gdzie to jest?
To se pogadali. Czego szukasz?
Nie mogę znaleźć.
Okej, ale czego szukasz?
Grosik powiedział mi godzinę temu, że chyba została w pokoju i mam ją k***a znaleźć i bez niej nie wracać.
Ale co?
Osobowość.
A, a, a. No dobra, pomogę ci szukać. Super vlog.
Panowie, spotkanie w restauracji, tylko kadra. Ja stawiam.
Yy, iść po niego?
No idź.
Ty idź.
Ja nie idę. Młody niech idzie.
Ja? Ja się boję.
A ty?
On dziwnie pachnie, tak jakby włoszczyzną.
Porem i selerem?
Oto!
Wegańskie kule mocy.
Cii, idzie.
Hola.
Hej, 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 hej.
No chuj. Lewy, idziesz z nami na kolację?
A tu stawia.
No ja.
No tu idę.
Osobowość top.
Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa.
Panowie, mecz o wszystko.
Mój Boże.
Zawsze groźne Wyspy Owcze. Wygramy! Prawda, chłopaki?
Ta. Mamy dla was specjalny filmik, motywacyjny. A nie, to nie ten.
Świderszkę.
Ta?
How forma.
Okej. Karol dobrze wygląda.
No, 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 no. Kłamszuszek. Look at Karol. He never looks dobrze.
Mm.
Panowie, taktyka jest prosta. Nazywa się Chrutur.
Co to znaczy? To po farersku.
Znaczy baran.
What is Baron?
Betonarek. Make a baran.
Czemu ja? Jeszcze się pyta, ale...
Make a baran.
B.
This is baran.
R. Okay.
Już, więc taktyka jest prosta. Ustawienie jak zawsze. Na papierze jeden trzy pięć dwa. Ale po pierwszym ataku paniki zrobimy jeden osiem jeden jeden.
Jak to?
Ten jeden to nasz baran, bohater.
Co to będzie? No nie ty.
Szymański.
Ja?
No, lepszy Szymański.
Aha. To chyba ja.
Yes, you.
Więc nasz baran mija dwóch i strzela. K***a gol. Proste.
Nie podaje do mnie.
To zależy od Szymańskiego.
Szymański. You pasz tu Lewandowski.
Nie.
Jak dla mnie git.
A co jeśli do przerwy będzie zero zero?
Śmieszne.
Będą nerwy.
Będą krzyki.
Będzie zgrzyt.
Papieroszki. Mój to z papieroszków.
Będzie źle.
Guys, Wyspy Owcze. Final.
FINAŁ?
Final.
Czego?
Wasze karier.
If you przegrasz, będzie śmieszne.
Już jest.